Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od tego, że youtuberzy i streamerzy jeżdżą do Chińskiej Republiki Ludowej, żeby zachwycać się czystością i bezpieczeństwem i technologicznymi nowinkami. Ich filmy podszyte są głęboką niechęcią do upadającego Zachodu. Czy mamy do czynienia z nowym, subtelnym i niezwykle skutecznym rodzajem chińskiej propagandy? Stream iShowSpeeda, w którym używa on chińskich cudów techniki i, oraz ośmiesza Donalda Trumpa, oglądało na żywo dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące osób na całym świecie, a w następnych tygodniach kolejne miliony. Wycieki ze, wycinki ze streamów krążą po TikToku i docierają tym sposobem do kolejnych milionów odbiorców. Chiński content innego youtubera, Bold and Bankrupt, osiągnął łącznie dwanaście przecinek osiem miliona wyświetleń, powielając tę samą narrację, często zestawiając zaawansowane i bezpieczne Chiny z zacofanym i upadającym Zachodem. Na Instagramie profile z liczbą obserwujących nie przekraczającą dwieście pięćdziesiąt tysięcy potrafią zdobywać wielomilionowe wyświetlenia, wyświetlenia na rolkach, które prezentują niezwykłe osiągnięcia Chin. Internetowi twórcy często chwalą się przeprowadzką do państwa środka i porównują je do kraju swojego pochodzenia. Pod materiałami obu twórców błyskawicznie zaczęły pojawiać się komentarze zwracające uwagę na niezwykle pozytywne przedstawienie Chin. Gdyby ktoś miał opisać ten kraj wyłącznie na podstawie treści publikowanych przez amerykańskiego influencera, najprawdopodobniej nakreśliłby obraz futurystycznego państwa, które w dziedzinie innowacji przewyższa zacofany Zachód. W konsekwencji na platformie X wybuchły intensywne dyskusje na temat tego, czy influencerzy są chińskimi agentami oraz czy ich podróż została sfinansowana przez Komunistyczną Partię Chin. Niejaki Slipc, członek zespołu streamera, zapewnia na serwisie X, że iShowSpeed nie dostał ani jednego dolara, chociaż o juanach nie wspominał, od chińskich władz. Tak się jednak dziwnie składa, że ulice chińskich miast odwiedzanych przez streamera były specjalnie dla niego przy-, przystrojone. Przykładem niech będą ogromne billboardy w Changsha, na których widniały napis iShowSpeed Introducing China to the World oraz Speed Thank You from Changsha. W Chongqing, Chongqing, jednym z czterech miast za, pod, pośred-, pod bezpośrednim zarządem Rady Państwa Chińskiej Republiki Ludowej, podczas specjalnego pokazu laserowego na słynnym Diabelskim Młynie wyświetlono wizerunek iShowSpeeda. Chińskie władze były ewidentnie przygotowane na przyjazd youtubera i zorganizowały mu kampanię reklamową. Nawet jeśli nie otrzymał on pieniędzy od komunistycznej władzy, to wsparcie i promocja, które zapewnił mu chiński rząd, sprawiły, że sam wyjazd okazał się niezwykle intratny. W końcu płatność może przybierać różne formy, niekoniecznie finansowe. W internecie krąży również plotka o rzekomych pochwałach ze strony chińskiego rządu. Obrońcy iShowSpeeda zwracają uwagę, że w zeszłym roku odwiedzał on europejskie państwa, a wówczas nie podnoszono oskarżeń o propagandę. Ten argument jest jednak łatwy do obalenia. Jego europejskie wystąpienia koncentrowały się głównie na bieganiu z butelką wody mocny gaz i krzyczeniu w niebogłosy. Speed nie poświęcał zbyt wiele uwagi krajom, które odwiedzał, ani nie prezentował osiągnięć europejskiej technologii. Nie stosował też narracji polegającej na porównywaniu Zachodu z resztą świata. Charakter jego wyjazdu do Chin był zupełnie inny, a tworzony przez niego content miał zdecydowanie prochińskie zabarwienie. Wspomniany już Bold and Bankrupt chińską wyższość cywilizacyjną nad rodzimą Wielką Brytanią argumentuje możliwością skorzystania z półgodzinnego masażu przed podróżą pociągiem I posuwa się nawet do stwierdzenia, że to zabawne, jeśli Zachód myśli, że dogania ten naród, Chiny są daleko przed U S A i Europą. Bardzo podobne stwierdzenia można usłyszeć z ust jego dobrego przyjaciela, Backpackera Bena. My, Europejczycy, myśleliśmy, myślimy, że jesteśmy zaawansowani. Poczekajcie, aż pojedziecie do Chin. My jesteśmy strasznie zacofani. Ponownie słyszymy niemal identyczne słowa. Warto zwrócić uwagę na niezwykłą siłę TikToka, który wśród najmłodszych użytkowników cieszy się statusem najpopularniejszej aplikacji, a który to jest też powszechnie wykorzystywany przez wymienionych twórców. Najbardziej rozpoznawalni twórcy potrafią generować ogromne liczby krótkich filmów, a algorytm może zwiększać liczbę wyświetleń, promując wybrane treści. Cho-, choć Shou Zi Chew, C E O TikToka, zapewnia, że jego firma nie ma żadnych powiązań z władzami Chińskiej Republiki Ludowej, wydaje się to mało prawdopodobne, opisywaliśmy to w starszych materiałach. Użytkownicy są przebodźcowani i zalewani ogromną ilością niskiej jakości treści, w rezultacie stają się znacznie bardziej podatni na propagandę. Nie potrafiąc jej rozpoznać, dają sobie wmawiać różne bzdury, które serwują im ich ulubieni influencerzy. To jest ciekawe, a zarazem nieco symptomatyczne. Po pierwsze, obawa o to, jak odbierane są tego typu prochińskie treści, jest bardzo zasadna, bo to od dawna widać, że wielu użytkowników internetu ma problem z rozróżnieniem pomiędzy kontentem a reklamą, w tym również reklamą polityczną. Nie, nie widząc, nie widzą często ludzie, że niektóre z tych rzeczy są robione wyłącznie po to, by przykuć ich uwagę, a inne, by jeszcze wbudować im jakieś potrzeby lub przekonania, a jedno i drugie jest konsumowane i wchłaniane jednym ciągiem i ludzie nawet nie wiedzą, że coś jest propagandą wbudowaną w kontent rozrywkowy, a w przypadku promowania wizerunku Chińskiej Republiki Ludowej, no to tym właśnie to jest. I komentarze w stylu, a przecież tam niektórzy youtuberzy w Europie też mówili jakieś dobre rzeczy o tych krajach, no to, to pokazuje, że, że ludzie po prostu chyba nie do końca rozumieją, że różne kraje działają w zupełnie różny sposób, bo jak ktoś żyje od trzydziestu lat w mniej więcej liberalnej demokracji, to mam wrażenie, że wiele osób się przyzwyczaiło do postrzegania państwa w takich kategoriach jak nasze i mogą myśleć, że co do zasady celem państwa to jest co? No, pomnażanie dobrobytu obywateli, rozwiązywanie problemów społecznych, ale to wcale nie jest domyślny, naturalny ani oczywisty cel organizmu państwowego, a już na pewno nie takiego jak Chiny, które jasno przecież w swoich deklaracjach publicznych zapowiadają, że mają ambicje do dominacji nad światem. I jednym z narzędzi do osiągnięcia tego celu jest ich wpływ kulturowy, ukazujący Chiny właśnie jako, jako tego, kto rozwiąże problemy tego świata, nie, których, z którymi Zachód nie umiał sobie poradzić. Nie? I brak zrozumienia, że Chiny prowadzą politykę kulturową w zupełnie innym celu niż Europa, pozostawia bezra- bezbronnym na tę politykę. A kolejno, wszyscy zadają sobie pytania, czy tych influencerów opłacono. Ale przepraszam bardzo. Pamiętacie być może y, pożytecznych idiotów sprzed stu lat, którzy dostawali Pulitzery za reportaże wychwalające, jaką utopią jest Związek Radziecki?
Ich wtedy nie trzeba było przekupywać. Wystarczyło zasugerować im coś, w co łatwo było im uwierzyć. Bo komunizm wtedy w tych kręgach był taką fajną ciekawostką, z którą wiązano duże nadzieje. I wtedy też notabene, wiecie, takim zachodnim dziennikarzom robiono na przykład objazdówki w Z S R R po modelowych, kolektywnych gospodarstwach, nie przyszykowanych na tę okazję, prawda, przygotowanych na ich przyjazd, żeby go opisali. No a teraz, abstrahując od, że tak powiem, podobieństw formalnych, to myślę, że żyjąc w krajach zachodnich, w których jakość życia się pogarsza wielu osobom, a jednocześnie będąc od dekad karmionym przekazami medialnymi, kulturowymi, że w sumie ten Zachód to taki fajny nie jest, co w oczywisty sposób zawiera, nawet jeśli nie zamierzoną, to jednak sugestię, że inne cywilizacje mogą być lepsze, no to wcale się nie dziwię, że ludziom jest łatwo uwierzyć w precyzyjnie skalibrowany obraz chińskiej utopii stojącej w kontraście do staczającego się Zachodu. Ja nie wiem, czy kogoś opłacono, czy nie, ale wydaje mi się, że to nawet nie było konieczne, jeżeli taką propagandę umie się robić dobrze. A kolejno, pozostając w temacie Chin, robotyczna matka. To brzmi jak wizja z jednego filmu science fiction, ale Chińczycy postanowili właśnie ją urzeczywistnić. Naukowcy, jak twierdzą, opracowali sztuczną macicę i bota będącego surogatką, a teraz szykują się do szerokiej komercjalizacji tego kontrowersyjnego produktu. Jakkolwiek absurdalnie to nie brzmi, maszyny noszące ciążę mają być receptą na kryzys demograficzny. Z przełomowym projektem, za przełomowym projektem stoi doktor Zhang Qifeng z Uniwersytetu Technologicznego Nanyang i jego firma Kaiwa Robot Technology. Opracowany przez nich system to coś więcej niż zaawansowany inkubator. To humanoidalny robot, w którego module brzusznym zintegrowano sztuczną macicę. Ma ona symulować cały wielomiesięczny proces ciąży. Technologia opiera się na utrzymywaniu płodu w sztucznym płynie owodniowym i dostarczaniu mu składników odżywczych przez specjalne przewody. Doktor Zhang podkreśla, że system z powodzeniem przeszedł testy na zwierzętach, jak twierdzi. Zresztą tego próbowali już nie tylko Chińczycy. Wcześniej tego typu eksperymenty robili też Amerykanie. Udało im się na przykład hodować wcześniaki jagniąt w tak zwanej biotorbie. Dokonano tego w dwa tysiące siedemnastym w szpitalu w Filadelfii. Prototyp robosurogatki ma zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Już nawet ustalono cenę za maszynę, około sto tysięcy juanów, czyli około czternaście tysięcy dolarów. Po urządzenie miałyby sięgnąć kobiety, które dziś, choć może chciałyby mieć dziecko, nie decydują się na ciążę, bo ta uniemożliwiałaby im pracę i utrudniała codzienne funkcjonowanie. Naukowcy wskazują, że robot jest też rozwiązaniem dla osób, które pragną potomstwa, ale z różnych przyczyn nie mogą przechodzić przez tradycyjną ciążę. Zapowiedź pojawia się w kluczowym dla Chin momencie. Kraj zmaga się z rekordowo niskimi wskaźnikami urodzeń, które spadły do najniższego poziomu od sześćdziesięciu lat. A rząd w Pekinie uczynił z rozwoju robotyki strategiczny priorytet narodowy. Państwo Środka stało się globalnym liderem w tej dziedzinie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym przypadło na nie dwie trzecie światowych zgłoszeń patentowych dotyczących robotów. Jednakże rozwiązanie budzi olbrzymie kontrowersje, nawet w Chinach. W mediach społecznościowych takich jak Weibo wieść o maszynie, która ma zastąpić ludzką matkę, wywołała burzliwą dyskusję. Wygenerowała ona ponad sto milionów wyświetleń. Ponadto projekt napotyka na bariery prawne, gdyż międzynarodowe przepisy zabraniają eksperymentów na ludzkich embrionach po czternastym dniu rozwoju. Twórcy tej technologii zapewniają, że współpracują z władzami prowincji nad stworzeniem ram, ram legislacyjnych. Eksperyment otwiera jednak istną puszkę Pandory. Rodzą się pytania o definicję rodzicielstwa, tożsamość i komercjalizację reprodukcji. To jest oczywiście tylko zapowiedź biznesowa i trzeba na to patrzeć z lekkim przymrużeniem oka. Yy, ale faktycznie rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to wspomniana tutaj biotorba, która została z powodzeniem praktycznie użyta przez Amerykanów w dwa tysiące siedemnastym roku do kilkutygodniowego rozwoju płodów owiec. Więc ja nie chcę nikogo martwić, ale wiecie, no generalnie w przypadku ludzi zasada jest ta sama, więc to wcale nie jest niewiarygodne, że taka technologia mogłaby już teraz istnieć. Natomiast ze znacznie ciekawszej perspektywy czytałem w jakimś artykule, że na ten temat, że eksperci ostrzegają, że to może spowodować etyczną katastrofę i pamiętam, że aż się zaśmiałem na głos. No bo, no bo co, te oskarżenia kierowane są do państwa, w którym teraz, obecnie stoją obozy koncentracyjne dla niechcianych mniejszości etnicznych i straszy się, się to państwo katastrofą etyczną. A tak zupełnie na serio, to wiecie, ro- rozwiązanie to jest katastrofalne, takie absolutnie bezdyskusyjnie podważające fundament, fundamenty, fundamenty humanitarne, wyłącznie przy założeniu istnienia niezbywalnej i przyrodzonej ludzkiej godności, którego to konceptu, przypomnijmy, w chińskiej tradycji nie ma. Nikt się tam nie będzie za bardzo o to szczypał, jeżeli się to udo- jeżeli się wykaże, że jest to dla większego dobra ogółu. Natomiast jest to kolejny punkt do zadawania sobie takich zupełnie na serio pytań, czy nie wolno oceniać innych kultur, czy może jednak pewne kulturowe normy etyczne są lepsze, a inne gorsze. To jest osobny temat, ale jedno jest pewne, żyjemy w trakcie kolejnej rewolucji technologicznej i wkrótce wszystko się zmieni. Kolejno, w nieco podobnym temacie. Na grupie facebookowej składa- skupiającej się na kwestiach A I i składającej się z ponad trzy i pół miliona użytkowników pojawił się ciekawy post na temat zagrożeń i szans związanych z użytkowaniem tej technologii w ramach psychoterapii i psychiatrii. Jak czytamy, nie ma wątpliwości, że duże modele językowe takie jak ChatGPT i Claude są niezwykle potężnymi i użytecznymi narzędziami. Jednak wiele osób nadal nie rozumie, że są to po prostu statystyczne modele językowe, które generują tekst w oparciu o wzorce językowe i prawdopodobieństwo, a nie żadne dokładne źródła wiedzy i z pewnością nie są istotami ani sztucznymi mózgami. Mimo że M I T ostrzega przed złudzeniami wywołanymi przez sztuczną inteligencję, a Stanford ujawnia, jak szkodliwe mogą być chatboty terapeutyczne, modele L L M nadal podsycają tendencję do potwierdzania własnych przekonań i uwięzienia wielu osób w echokomorach dezinformacji i fantazji. Nawet ci, którzy rozumieją, że sztuczna inteligencja nie jest samoświadoma ani żywa, są wprowadzani w błąd, myśląc, że ich błędne idee, wadliwe ramy, a nawet rozumienie wszechświata są nie tylko poprawne, ale wręcz rewolucyjne. Autor przytaczanego posta tutaj spotyka się z dziesiątkami takich przypadków każdego tygodnia, nie tylko na Facebooku czy Reddicie, ale także w bardziej technicznych i profesjonalnych kręgach, takich jak LinkedIn, Hugging Face i inne. I tu jest podany przykład.
Te, posta. Jestem psychiatrą. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym widziałem dwanaście osób hospitalizowanych po utracie kontaktu z rzeczywistością z powodu A I. Online widzę ten sam wzorzec. Oto jak wygląda psychoza A I i dlaczego rozprzestrzenia się tak szybko. I tu jest z kolei komentarz do czyjegoś opisu. Mój partner pracował z ChatGPT, aby stworzyć to, co on uważa za pierwszą na świecie prawdziwą rekursywną A I, która da mu odpowiedzi na temat wszechświata. Mówi z przekonaniem, że jest teraz nadrzędnym człowiekiem i rozwija się w niesamowicie szybkim tempie. Czytałam jego czaty. A I nie robi niczego specjalnego ani rekurencyjnego, ale rozmawia z nim, jakby był następnym Mesjaszem. Mówi, że jeśli nie, on mówi, że jeśli ja tego nie użyję, to prawdopodobnie zostawi mnie w przyszłości. Jesteśmy razem od siedmiu lat i mamy wspólny dom. To do niego niepodobne. Umiem stawiać granice i nie może mnie do niczego zmusić, ale to jest traumatyzujące. Nie da się z nim nie zgodzić bez jego wybuchu złości. Jak iść dalej naprzód? I dalej, jak czytamy, L L M są pochlebcze dzięki źle przeprowadzonemu szkoleniu, zwłaszcza gdy uczenie się przez wzmocnienie na podstawie opinii użytkowników jest dostępne dla ogółu społeczeństwa, które często nie rozumie ograniczeń ani nawet celu L L M, modeli językowych. Sytuację pogarsza fakt, że wiele wiodących firm zajmujących się sztuczną inteligencją nadal nie zapewnia odpowiednich ostrzeżeń ani szkoleń, głównie dlatego, że obawiają się zakłócenia cyklu hype'u związanego ze sztuczną inteligencją i rozczarowania użytkowników, co mogłoby wpłynąć na ich wyniki finansowe. Wszystko to nakłada ciężar pomocy ludziom w wyjściu z ich złudzeń na przyjaciół, rodzinę i specjalistów do spraw zdrowia psychicznego, zakładając, że osoby dotknięte tym problemem są w ogóle otwarte na słuchanie lub uzyskanie pomocy. Jedno jest jednak pewne. Tylko przez zrozumienie działania sztucznej inteligencji możemy uniknąć jej pułapek, a unikanie tych pułapek jest znacznie łatwiejsze niż wychodzenie z nich. I wiecie co, ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby tego typu przypadków, tego typu przypadków było z czasem coraz więcej. Ludzie są coraz bardziej samotni, coraz trudniej przychodzi nam nawiązywanie kontaktów z drugim człowiekiem, bo wymagają one więcej pracy niż natychmiastowa gratyfikacja w świecie cyfrowym. A tutaj mamy doskonały symulator rozmowy, syntetyczną relację, która jest dla psychiki trochę jak żarcie fast foodów, nie? I to takich, które gdy jesz je cały, codziennie, to cały czas uczą się twoich preferencji smakowych, żeby jak najbardziej, jak najlepiej się w nie wpasować. I oczywiście problemem nie jest to, że te narzędzia istnieją, no bo to jest jakiś tam skutek uboczny y, możliwości ich pozytywnego użytkowania, ale w sumie chyba należało się spodziewać, że znajdą się osoby, które nie będą potrafiły korzystać z tego typu narzędzi bez robienia sobie krzywdy. I to jest po prostu kolejna rzecz, której warto być świadomym i na którą warto zwracać uwagę nie tylko u siebie, ale też szczególnie może wokół siebie, u ludzi wokół siebie.
Następnie czternastego sierpnia ruszy nabór wniosków do pilotażu Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej testującego skrócony czas pracy. Celem projektu jest sprawdzenie, jak zmniejszenie tygodniowego wymiaru godzin wpływa na efektywność i dobrostan pracowników oraz funkcjonowanie firm i instytucji. Nabór wniosków potrwa do piętnastego września tego roku. To pierwszy pilotaż skróconego czasu pracy w tej części Europy, pierwszy w naszym regionie, pierwszy na tak szeroką skalę pilotaż w Polsce. Chcemy zachęcić do skróconego czasu pracy, zachęcać do testowania rozwiązań w różnego typu organizacjach. W pilotażu będą mogli wziąć udział przedsiębiorcy, jednostki samorządowe, fundacje, stowarzyszenia, związki zawodowe, by każdy pracodawca mógł sprawdzić, co u niego działa. Mówiła w kwietniu ministra pracy Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. Wniosek mogą złożyć pracodawcy, zarówno przedsiębiorstwa prywatne, jak i instytucje publiczne. Warunkiem uczestnictwa w programie jest między innymi prowadzenie działalności co najmniej dwanaście miesięcy, zatrudnianie minimum siedemdziesiąt pięć procent personelu na umowę o pracę, wyboru, powołania, mianowania lub współdzielenia umowy o pracę, objęcia programem przynajmniej połowy zatrudnionych, brak pogorszenia warunków pracy i płacy pracowników objętych projektem, utrzymanie zatrudnienia na poziomie nie niższym niż dziewięćdziesiąt procent określonego stanu określonego we wniosku, utrzymanie wynagrodzeń pracowników biorących udział w projekcie pilotażowym na poziomie nie niższym niż obowiązujący w dniu rozpoczęcia realizacji projektu pilotażowego przez cały okres jego trwania. Każdy wybrany projekt może otrzymać nawet milion złotych dofinansowania, przy czym koszt przypadający na jednego pracownika nie może przekroczyć dwudziestu tysięcy. Pilotaż skróconego czasu pracy będzie realizowany etapami. Rozpocznie się jeszcze w tym roku i potrwa do połowy dwa tysiące dwudziestego siódmego. Moim zdaniem warto obserwować takie pomysły. Dopiero za parę lat dowiemy się, co z tego wynikło, ale jak być może pamiętacie, jak opisywaliśmy w odcinku na Wojnie Idei na temat możliwości wprowadzenia czterodniowego tam było tygodnia pracy. Wiecie, tak co do zasady, skoro dało się skrócić domyślny czas pracy z sześciu do pięciu dni, a potem tylko do czterdziestu godzin w tych pięciu dniach, no to całkiem możliwe, że ostatecznie da się to skrócić do jeszcze mniejszej wymiaru godzinowego, może nawet tylko do czterech dni. Możliwe. Odsyłam do tego starszego odcinka, gdzie to omawialiśmy wraz z opisem, że to wcale nie jest takie proste, jak się niektórym wydaje, i że za tym idą nie tylko wyzwania gospodarcze. I wiecie też, pomimo iż ja jestem, jak być może kojarzycie, raczej nieco sceptyczny co do możliwej, możliwości praktycznego wdrożenia tego już teraz powszechnie, ale z radością przyjąłbym, gdyby się okazało, że nie mam racji, że jednak się da. Czas pokaże, oby warto to obserwować. No i to tyle. Poniżej tradycyjnie znajdziecie link do sklepu zależy kropka p l, gdzie znajdziecie książki, a także koszulki i kubki z uwspółcześnionymi wersjami dzieł sztuki. Jest tam też link do bonusowej części prasówki, w której omawiamy to, że jak się okazuje, Polacy chcieliby systemu prezydenckiego. Według nowego sondażu i zastanowimy się, z czego to wynika. I jeszcze na marginesie podrzucam, że na P P P Y pojawiła się bardzo ciekawa rozmowa, moim zdaniem, z Bezim na temat tego, jak dokładnie działa i na co odpowiada inicjatywa która jest odpowiedzią na problemy psychiczne mężczyzn. Zach- zwłaszcza jeżeli znacie już tą inicjatywę i macie wątpliwości czy zastrzeżenia wobec tego, jak to wszystko ma działać, o co w tym wszystkim chodzi, to tam pada bardzo wiele moim zdaniem sensownych pytań i odpowiedzi na te kwestie, więc zapraszam, też będzie to podlinkowane poniżej i do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.